Mam nadzieję, że walka będzie wyrównana, no i będziemy szli z Mareczkiem w łeb w łeb.
Słuchajcie, będzie walczył.
Co jest kurwa z wami dzisiaj nie tak? Spierdalam. Ej, nie, dobra panowie!
Jesteś karłem i każdy jest większy od ciebie.
Musisz wygrać, no.
Współczuję ci, Karle.
To będzie Mortal Kombat, Oktagon zweryfikuje.
Pamiętaj, co jest do wygrania, hormon wzrostu.
Teraz pozabijam dzisiaj.
Te karły to jednak mają rozmach.
Skoro Mike Tyson mógł, to czemu ja nie mogę?
Z życiem. To, że jesteś niski, to nie znaczy, że wolny. A serio, to jest irytujące, że ty jesteś niski, nie? Ja nie toleruję karłów.
O nie, Michaelowski! Jaki Michael był już posrany!
Jeszcze nie raz, to ty będziesz bity.
Nie dawaj szybciej, gościu, bo nie ma czasu.
Co on świruje? Dawaj, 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 dawaj!
A wiesz, co jest RODO?
Dobrze, Mike, dobrze! Ale masz farta, Mike.
Dzwoń po egzorcystę! No egzorcystę, no człowieku!
Dobrze się spisałeś, mały Michale.
Jak dla mnie to ty, Marek, jesteś po prostu pizdą.
On jest w kurwę dobry, nie? Trojtek jest kurwa w chuj dobry, nie? Ja go w chuj lubię. Subujcie Trojtka, nie? Bo on ma takie filmy zajebiste, że to jest.